Cześć, pokażę Wam, jak zrobić prosiaka z plasteliny, którego użyłam do filmu poklatkowego. Film jest animacją do wiersza Wandy Chotomskiej "Dlaczego ciele ogonem miele?", dostępnego na YouTubie Teatru Syrena. Link macie poniżej. Poniżej również macie odnośniki do tego, jak zrobić pozostałe zwierzaki z tego wiersza. No to zaczynamy.
Będziemy potrzebować wykołaczek i plastikowego nożyka. Tu mamy już podział kuleczek na uszy, głowę, nóżki, ogonek oraz największy tułów. To jest nam potrzebne, by zrobić prosiaczka. Dodatkowo będą potrzebne oczy, czyli trochę białego i czarnego, ale to nie jest materiał, który musimy zaplanować i podzielić. Robimy łezkę i to jest nasz tułów. Teraz robimy nóżki. To będą takie małe wałeczki, lekko spłaszczone. Później będziemy je nacinać, by wyglądały jak raciczki. Bardzo ważne jest planowanie przy plastelinie, gdzie mamy ograniczony wybór koloru, ograniczoną ilość. Jeśli nie zaplanujemy dobrze, to może nam zabraknąć na którąś nóżkę, łapkę czy uszko. Metoda kuleczek sprawdza się najlepiej. Polecam ją. Nacinamy raciczki. Głowa jest prawie ukształtowana, ale zawsze jest dobrze rozgrzać plastelinę, by była miękka. Wtedy lepiej nam się łączy z pozostałymi częściami. Będę jeszcze robiła pyszczek i do tego wybiorę chyba kolor, chyba coś pomieszam. Was też zachęcam do łączenia kolorów.
By zrobić odpowiedni ryjek, robimy coś na kształt tik-taka. Potrzebujemy wykałaczki, by zrobić otworki w nosku. Ten różowy jeszcze użyjemy do uszu. Już widać, że troszeczkę to uszko jest za duże, więc przy formowaniu troszeczkę oderwę plasteliny. Wykałaczki są bardzo pomocne przy dociskaniu poszczególnych elementów do siebie. Dzięki temu nie ma ryzyka, że coś ulegnie zgnieceniu. I robimy drugie ucho. Prosiaczek prawie jest gotowy. Robimy ogonek, mały, zakręcony. I tu przyda się nam właśnie wykałaczka, by docisnąć, bo bez zgniatania. Nasz prosiaczek jest coraz bardziej prosiaczkowy. I robimy oczy.
Jak mamy jakieś właśnie brudne części plasteliny, tak jak ja przed chwilą, możecie odciąć pożądany kolor. Jest to ważne, zwłaszcza przy jasnych kolorach, gdy mamy czarny koło białego, może nam się zrobić szary, a nawet powiem więcej, zrobi się na pewno. U prosiaczka zrobię również tęczówkę, czyli najpierw dokładam zielony jako tęczówkę, a później będę dokładała czarny jako źrenicę. Zamiast takich oczu można również zrobić oczy właśnie tak jak przed chwilą pokazałam, wykałaczką, zrobić dziurki. Jeśli nie macie jeszcze w rękach takiej precyzji, by zrobić takie oczy z tęczówką i źrenicą, to zachęcam Was do zrobienia dwóch dziurek i też będzie wyglądać to fajnie. Robimy uśmiech i z czarnego źrenicę.
Nasz prosiak jest prawie gotowy, ale że jest takim kreskówkowym prosiakiem, to postanowiłam dołożyć mu jeszcze język i zrobię mu jeszcze czuprynkę. Czuprynkę zrobię z ciemniejszego koloru. Będą to paseczki, dosyć wąskie i spłaszczone, które będę odcinać, a następnie ostrożnie, bez zgniecenia tego, że są płaskie, w taki kędziorek. I tu znowu przyda się nam wykałaczka, którą możemy przyczepić naszą grzywkę. Prosiak jest gotowy, ale zanim wyląduje w chlewiku, to postanowiłam trochę go ubrudzić plasteliną brązową, by pasował do chlewika.